Ja jestem dżejdżejka, a to są buty do chodzenia po wodzie. Jako mała dziewczynka zawsze marzyłam o tym, żeby nauczyć się chodzić po wodzie i właśnie dzisiaj spełnia się moje marzenie. Jeżeli wy też o tym marzyliście, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmem i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych takich szalonych filmów. A my dzisiaj z Farellem zmierzymy się w kilku różnych konkurencjach i zobaczymy, kto lepiej sobie z tymi butami poradzi. Wpadajcie na kanał do Farella, link macie w opisie, a my lecimy z pierwszą konkurencją, która nazywa się Misja Kelner.
Pierwsza runda polega na tym, że dżejdżejka musi wstać samodzielnie, dojść do tacy z drinkami, a następnie ją przynieść. Tylko że nie wie, że ja co jakiś czas będę w nią rzucał wielkimi dmuchanymi materacami. Moja misja jest taka, aby zrzucić jak najwięcej kubków. Dawaj, dżejdżejka, wstawaj, bo delfin już czeka, nie?
To jest mój pierwszy raz, kiedy samodzielnie wstaję na te buty, więc może być zabawnie.
Okej.
Stoję!
Uwaga, wypycham z progu.
Okej.
Idziesz!
Idę! Idę albo nie idę! Poczekaj, jeszcze mnie nie rzucaj!
Kurde, zepsułem!
Czekaj, bo się obracam! Nie! Nie, nie, nie! JJ, stamtąd idziemy! Stamtąd!
Łap kaczkę ratunkową! Dobra, kaczka już odpada.
Tak nie można!
Tu masz kubeczki, zapraszam. Patrz, jak odleci w kosmos. O kurde.
Krystian!
Kurde, nie trafiłem! Najgorzej!
Jak ja mam wziąć tą tacę z drinkami?
No, ona na ciebie tutaj czeka. Ja już rzuciłem trzema rzeczami. Mało mi zostało. No i co teraz?
Jazda!
Na wsteczny musisz odejść.
Teraz obrót.
Obrót robisz? Cwaniara!
180, aj co? O nie!
JJ ponoć lubi jednorożce.
Nie! Nie!
O nie, koniec! Jak ta taca wyleciała! Przegrałaś.
Tak, przegrałam? To wychodzę stąd.
Blisko!
No nie napijemy się dzisiaj.
No, na piwku też nie będzie, moja droga. <laughs> Słaba obsługa.
Jesteś gotowy?
<laughs> Nie, bo wiem, że ty jesteś niepoważną osobą, nie? Uwaga.
Wszystko będzie na spokojnie.
O!
A co to za nielegalne chodzenie po wodzie w butach? Nie ma takich rzeczy.
Pani policjantko! Okej.
Atak krokodyla!
No.
W nogi!
Ale dostaniesz zaraz, nie? Dzisiaj jest ultramocny wiatr, więc będzie nas ściągało. Ej, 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 ej!
Ja dostałam skaczki.
Odczep się od moich drinków! Ej! Wszystkie mam. A to wygram, wam mówię. Justyna!
Chora jakaś! Kamerzystę bijesz! Haha, tu nie dorzucisz, leszczu.
Kolejny atak krokodyla.
Haha, bumerang!
Piłką.
Bumerang! Justyna, easy z tobą jest. I co? I co?
Nie no, nie da się go pokonać. On jest najlepszy w kelnerowanie. Od dzisiaj
Wszystkie! Proszę napiwek w postaci łapki w górę. Łatwo.
zmęczyłam się bardziej niż on. <laughs> Punkt zdobywa Krystian.
1-0.
Kamerę!
Nie wiedziałem, że tak pójdzie.
W drugiej rundzie musimy jak najwięcej piłek wrzucić do kosza, ale dodatkowym utrudnieniem jest to, że one są w basenie i musimy je najpierw wyłowić. Dobra, jestem gotowa! 3 godziny później.
One eternity later.
A jakbym wzięła dwie na raz?
Możesz.
Okej. <laughs> Pa teraz, jaki to będzie piękny rzut.
Jak trafisz, to ja stawiam obiad.
Dobra, uwaga.
No.
Kurde! Ale było w tarczę.
Było blisko, było blisko.
Mam cię, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię. Mam cię, mam cię, mam cię. Ha, ha, ha. No kurczę!
Dobra, masz bonus od wujka.
Mamy to! Taki LeBron James.
Ewentualnie mogę postawić podwieczorek mogę postawić albo lunch.
Po co ja siadałam? Ach.
A jednak.
Po co się te nogi na siłowni robi? Czyściok będzie! O, czyściok, no! Ale w krzaki.
Nie wiem, stary, uznajemy jej to? Bo była poprawka, nie?
No tak!
Tak?
Ale był mega kosz, stary!
Dobra, masz... Czyli masz 2 punkty! 3.
Twoja kolej, cwaniaku!
Zobaczysz LeBron Jamesa teraz.
No, zobaczymy. Ej, co tak łatwo? Pracuj nóżkami, pracuj nóżkami.
O kurde, bracie! Okej. Okej. Fajnie. I up! Leci! W butach będę robił, nie? Kurde, jak tam dojść?
Dobrze ci idzie. Gleba!
O!
Zapraszam, zapraszam. I stąd będziesz rzucał?
Chodź tu!
No chyba stąd, nie?
Tam, gdzie złapałeś, to musisz rzucić.
Okej. Okay. Widziałaś to?
Co?
Aaaa! Nie wiedziałem, że ja się tak odbiję!
Nie wierzę w to!
Chciałem zakozłować.
Krystian, chodzimy na butach, a nie pływamy na tratwie.
To na mnie już nogi bolą.
<laughs>
O, wiatr! Żagiel! Motyle! Ale lecę! Ej, to jest tak męczące, że sobie nie zdajecie sprawy.
Jak się opuszcza dzień nóg, to jest męczące.
Dobra, Justyna, patrz teraz. O!
No patrzę.
Nope.
Haha, wygrałam!
Nie!
Dobra, dam ci jeszcze jedną szansę, tak samo jak ty mi.
O, ty cwaniaku, widziałem, że chciała tam wychrzanić ją.
Kurczę!
O!
Mamy to.
O! I ostatnia tam na samym końcu! Widziałaś, jak lecę? No dobra, będę stąd rzucał, żeby nie było, że oszukuję, nie? Jak trafię, to piszecie Farell to szef w komentarzu.
Jak nie trafisz, to przegrywasz i piszecie dżejdżejka to szef w komentarzu.
No dobra, niech będzie.
<laughs> Nope.
Zlała mi skóra, nie ma co gadać.
1-1. Kolejna konkurencja to bitwa na balony z wodą. Osoba, która pierwsza wpadnie do basenu, przegrywa tę konkurencję.
Nie trafiłem z centymetra, wyobrażacie to sobie? Tam jest baza dżejdżejki, tam moja. O!
Ale...
O!
O nie, tak nie będzie.
To nie... O! Justyna! Ty czemu się tyłkiem obróciła?
No dawaj, dawaj!
Patrz na to. I wjeżdżam w ciebie.
O cię kręca.
Za blisko jesteś! <laughs> Nie w koka! Ej, zostaw mnie! Pana to!
Co ty robisz?
<laughs> Szybko, szybko. Nie mogę dojść do... Okej. O, trzeba po bandzie latać. Ła!
Kurczę!
Justyna.
Wycofuję się, wycofuję się! Ała! Patrzcie teraz!
Dobra, teraz przegięłaś.
Nie pójdź tam! Nie pójdź tam!
Raz, dwa, trzy, cztery. Rozgniatasz je!
Wy kurde!
Nie we mnie!
Wypieprzaj już moich balonów! Oddawaj! Oddawaj moje balony!
Już nie masz balonu!
Zwycięstwo! <laughs> Oficjalnie zostałam mistrzynią! Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć! Cześć! <laughs>